Cześć wodniki moje kochane. Agnieszka Sovilo z tej strony. Położę dla Was runki na styczeń 2023. W ogóle wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku. Niech będzie lepszy, niech będzie fajny. No i oczywiście wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, bo za chwileczkę wchodzicie przecież w ten czas. Dobra. Macie zawarty tutaj mój numer telefonu, więc możecie się ze mną kontaktować w sprawie czytań prywatnych. Zapraszam bardzo serdecznie. Poproszę o subskrypcję mojego kanału. <laughs> Tak. I do tego poproszę o łapeczkę w górę. Tak. I o komentarz jeszcze poproszę. Na przykład może być, zawsze mówię, że może być buziaczek, ale może być jakiś bardziej rozwinięty. <laughs> To by było na tyle. Ja nie przedłużam, patrzę już na to. Po pierwsze, jaka runka będzie Wam patronowała, wspierała lub ostrzegała. I zobaczymy sobie później, jakie inne energie musimy wziąć pod uwagę. 9 dziedzin, dobra? Jaka <coughs> runka jest jako patronat? Proszę uprzejmie, fechu! Ładnie. Czyli w pewnym sensie tak naprawdę macie możliwość, to jest taka siła, wielka siła, po pierwsze ognia, no nie? Często się kojarzy i z ogniem, i z ziemią, ale to jest taka siła, wielka siła właśnie uzyskana dzięki jakimś takim sposobom na zrównoważenie psychiki przede wszystkim. To jest podstawa i od tego się wszystko zaczyna, że tak powiem. Także tutaj widać tak samo, że ona będzie przede wszystkim patronowała wszystkim tym wodnikom, które zaczynają. Zaczynają, nowy początek jest przede wszystkim im pisany. Dobra, zobaczmy sobie, jak w dziedzinach życia się tutaj to będzie kładło. No, masz ci los. Dobra, nie przesądzam, cichutko. Ja już sobie tutaj rozkładam. Okej. No to od czego by tutaj zacząć? Tak naprawdę trzeba będzie zacząć od spraw natury, bo bardzo dużo jest tutaj run mówiących właśnie o intelekcie, o powietrzu, o wszystkim, co jest generalnie rzecz biorąc z tym związanym. Także nie wiedzieć dlaczego od razu się kładą energię takiego potrzeby inspiracji, takiego jakiegoś nowego pomysłu. Nawet to nie jest olśnienie, bo to by było za dużo powiedziane, musiałaby się gdzieś położyć tutaj Dagaz bliżej tej was, ale to jest takie nowe możliwości. Będziecie miały nowe możliwości, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe przede wszystkim. Widać tutaj tak samo w energetyce umiejętności i wiedzy, że wiele z Was bardzo liczy na to, żeby w pewnym sensie, nie wiem, być może była jakaś protekcja, liczy na jakąś pomoc, no to jest takie szukanie wyjść z sytuacji, bardziej bym powiedziała, że chodzi o znalezienie też pracy, być może, nie wiem, jakiegoś nowego kursu, czegoś podobnego, kontynuacji czegoś, ale jakby od początku zaczęcia, jakby na nowych zasadach, nawet jeżeli to by była kontynuacja czegoś, to jakby na nowych zasadach, może nowy ty, wodniku, no nie wiem. W każdym bądź razie karty tutaj pokazują przede wszystkim, żebyś się oparł jak najbardziej na wszelkich zależnościach, współzależnościach, znajomościach, tego typu rzeczach ludzi spod znaków właśnie, no fechu jakby nie było, no nie, byk, panna, koziorożec. To jest pierwsza i podstawowa rzecz, ale zaraz obok tego mamy Kenas, mamy Sovilo, także zwrócić się tak samo o pomoc do barana. Baran tutaj jest taką istotą, która baran, nie wiem, może z domieszką ryb generalnie. Tu są jakieś takie powiązania. W pewnym sensie dla tych, które szukają pracy, przede wszystkim wziąć to pod uwagę. Dwa, bardzo ważną rzeczą jest to, że wszelki twój potencjał intelektualny, wszelkie twoje, że tak powiem, dotychczasowe doświadczenia, które zgromadziłeś, umiejętności, że tak powiem, tu Fehu podkreśla przy energii Tejwaz, że to jest pokazane jako wyzwanie, które właściwie pojawia się w życiu zawodowym. I tak naprawdę musisz wziąć pod uwagę, że będą miały miejsce takie sytuacje, jak na przykład, nie wiem, negocjacje właśnie, jakieś być może dotyczące na przykład warunków jakiejś pracy, prawda, czy zmiany na przykład tych warunków pracy w tej pracy, w której jesteś, prawda, jakieś takie, widać tutaj planowanie właśnie nowych jakichś przedsięwzięć, taką wręcz bym powiedziała, że też, bo Tejwaz to jest taka zdecydowana energia, to jest takie idę po swoje, tak, ale Tejwaz to jest, pamiętajcie, też runa, która jest runą samoofiarowania, umiejętności jakby wyśrodkowania tego, co jest potrzebne jako właśnie narzędzie w tej chwili, żeby osiągnąć cele i nie po trupach, prawda, więc tutaj będzie konieczność właśnie ocenienia takim chłodnym okiem pewnych rzeczy, tak? Umiejętne takie też bronienie swoich poglądów, okej, mogą być jakieś, nie wiem, potyczki słowne, tego typu rzeczy, ale mnie się bardziej wodniki pokazują w energii takiej mądrej pokory, czyli dużej dojrzałości we wszelkich właśnie rozmowach, negocjacjach, też chyba umiejętności poproszenia o pomoc, no. Ale to jest takie, to musi być wyważone. Jest możliwe oczywiście, bo to jest przy kartach i nauk, różnych innych rzeczy, jakieś, nie wiem, takie na przykład egzaminy jakieś ustne, albo jakieś, nie wiem, sprawy zakończeń kursów na przykład, tak, podejścia jeszcze jednego do kursów na przykład. Istnieje taka możliwość, że niektóre z Was, bo tutaj jest Rajdo, ale ona się tak miesza w przełożeniu, że możecie powtarzać jakiś egzamin, prawda, jakieś coś, co będzie Nie wiem, załóżmy, no nie zdałem na przykład egzaminu na prawo jazdy i teraz będziecie podchodziły najlepiej pod koniec stycznia do tego typu sprawy. Jak nie w lutym lepiej może, nawet bym powiedziała. Zobaczmy sobie, w każdym bądź razie Fehu zachęca tutaj faktycznie do takiego wzięcia spraw w swoje ręce, ale dla większości z Was w inny sposób. Ubrania swojej postawy w przede wszystkim bardzo dużą wytrwałość, bardzo dużą cierpliwość, bardzo dużą pokorę, takie wszystko to, co jest łatwiejsze do, to by było źle sformułowane, gdybym powiedziała, do kupienia przez innych. Po prostu zacznij być taką jednostką, z którą się chce współpracować, nie? Tak bym to powiedziała. I tu też będzie wyjaśnienie jakichś spraw problematycznych ze współpracownikami, z ludźmi, którzy mają jakieś pretensje. Niestety pokazuje mi się jako pretensje zasłużone, nie? Także w ogóle pokazują też runy, bo to jest przy Mannas, położyła nam się Tejwas, jakąś taką postać kogoś z, nie wiem, być może jakimś dużym takim autorytetem, a może po prostu autorytetem, że tak powiem, takim uznaniem, nie wiem, może ten ktoś po prostu zasłużył sobie swoją postawą, tym jaki jest, prawda? Na to, że go bardziej słuchają, że jest taki, no ma jakieś no może mieć stanowisko, ale to może być po prostu, może być tak samo prezes, jakiś szef, czy tam dyrektor, nie wiem, kierownik, ale to może być też osoba naprawdę po prostu taka przez wielu traktowana jako godna zaufania. I ta osoba się pokazuje tutaj jako osoba pomocna, do której się należałoby zwrócić i wziąć uczciwie pod uwagę jej zdanie w pewnych sprawach, nie wiem, właśnie problematycznych. To może być, powtarzam, może być byk, koziorożec, panna i baran. A jak sobie dołożyłam tutaj przed chwileczką runkę, to mi wyszła jeszcze jakaś waga. <laughs> Także wziąć to pod uwagę, dobra? Także i to jest osoba, która jest pokazana jako taka przyberka, no, skłonna do pomocy, czyli nie trzeba tam nie wiadomo co robić, tylko właśnie chyba chodzi o to, żeby być autentycznym, nie? Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj. Oj, a dlaczego ty się tak tutaj kładziesz? Zobaczmy. No nie, spółeczki nie wchodzą w grę, ale zobaczmy sobie, co one jeszcze chcą pokazać, tak bardziej. W sprawach domowych tutaj się pokazują takie, ale to jest takie dziwne, bo tu się pokazuje taka energia wycofania. Taka inkwas przy isie, taka smutna troszkę energia.
Bo to jest taka energia zamknięcia w sobie, takiego jakiegoś chłodu pod względem emocjonalnym właśnie, nie? Jakieś takie blokady na porozumienie, nie wiem, też wstydu jakiegoś. Nie wiem, nie wiem, być może, że jakaś osoba po prostu, bo to jest też bardzo często energetyka osób, które nie mają pracy na przykład, które się mogą z tego tytułu po prostu albo często zmieniają pracę, nie wiem, wstydzić, głupio czuć na przykład, czy coś z tych rzeczy. Wesprzyjcie tą osobę po prostu, dajcie jakieś takie wsparcie od siebie, bo tutaj widać bardzo dużą pomocność, porozumienie w pewnym sensie wręcz jakby kolektywnie wszyscy w rodzinie <laughs> zaczynacie po prostu działać, nie? I widać efekty. No wszystko się tutaj kręci koło materii, koło spraw finansowych, koło spraw bytu, koło spraw generalnie rzecz biorąc biznesu zawodowego, jakiegoś takiego poletka. Także na to trzeba zwrócić uwagę i to będzie bardzo ważne. Zobaczmy, jaka rada, zobaczmy o sprawę. Sprawy uczuciowe w ogóle się pokazują jakieś takie troszeczkę nie halo, bo po pierwsze jest energetyka jakiejś zmienności, niekonsekwencji, takie też energia takiego odrzucania wszelkich jakichś tam zahamowań, jakichś ograniczeń, nie ma granic, keine granice i w ogóle. W pewien sposób tutaj jest też energetyka takiej osoby pokazana, bo przy Durisa odwróconej, takiego robienia czegoś, takie, to są takie kompletnie nieszablonowe zachowania, takie coś, co tak naprawdę no, może przyprawić o zawrót głowy, że tak powiem, jakieś zaczepki, kłótnie, jakieś takie łatwe do urażenia z drugiej osoby wypowiadane słowa, jakieś takie bardzo dziwne, naprawdę bardzo dziwne wpływy, że właściwie to trudno określić, co dalej będzie w związkach. No, karty tutaj pokazują, wodnik, zajmij się pracą, zarabianiem pieniędzy, zajmij się nauką, zajmij się kursami, zajmij się szkoleniem swojego umysłu, wyciszaniem przede wszystkim, bo tutaj się pokazuje ta Isa, tak samo przy Sovilo, ale to są takie energie, zrównoważ i ogień, i wodę, zrównoważ i to zimno, i to gorąco, to równowaga, powtarzam, pierwsza i podstawowa rzecz. Tak naprawdę trzeba doprowadzić siebie do równowagi i postawić całą energię na inspirowanie tak siebie, jak i innych. Ale to jest wszystko w takiej energetyce właśnie, no one są jakby nierozłączne. Nierozłączne, Isa i Sovilo. Przy czym pamiętaj, że masz patronat fechu. To jest zdroworozsądkowe działanie. To jest działanie bardzo przemyślane. To jest ogień sam w sobie oczywiście, bardzo energiczne działanie, ale to jest bogate o wszystkie rzeczy, które musisz mieć, żeby rozpocząć pewną nową drogę. I ta nowa droga jest pokazana. Mało tego, większość z Was jest pokazana w energii niestety, ale Ansus i tutaj koło tej Sovilo.
Tą Isę już zostawmy, bo ona jest przy waszej osobowości. Ansus przy Sovilo jakby kładzie się na wyjazd jakiś, nie wiem, być może, że uczenie się też języków na przykład, prawda? Pamiętajcie, że Sovilo to jest szkolnictwo, Ansus to jest także szkolnictwo, także te wszystkie energie, które mówią o dokształcaniu się, postawcie na to, żeby siebie w jakiś sposób podrasować też, jakąś nową dziedzinę poznać, w pewnym sensie, nie wiem, dopełnić pewne braki na przykład, tak, jeżeli chodzi o naukę, bo to wam bardzo pomoże. Także to się tutaj pokazuje. Co dla singli, zobaczmy. Co dla singli. Co tutaj dla singli? No w związkach burzliwie, burzliwie. Cholera jasna, tutaj nie ma jak się oprzeć o normę jakąś. No, a dla singli proszę uprzejmie, jak najbardziej tak. Proszę uprzejmie, wchodzimy w nowe. Czyli wchodzimy w nowe, zdrowe. O tak to nazwijmy, zostawiamy za sobą 3-miesięczne pomysły jakichś innych związków, w ogóle oczyszczamy przedpole, wchodzimy w nowe relacje, generalnie rzecz biorąc, dobre, pozytywne, ludzi, którzy nie wiedzieć dlaczego lagus przy Wunio, więc też gdzieś coś dalej, że tak powiem. Ale to jest perspektywiczne. Ludzi wesołych, nie ludzi na przykład, którzy są pod wpływem czegoś, <laughs> tylko zdrowo wesołych ludzi, ludzi, którzy myślą perspektywicznie, którzy mają jakieś pasje, mają zdrowe emocje, zdrowe zachowania. Być może, że wodnik ma się tego nauczyć od jakiegoś środowiska, w którym pozna kogoś bardzo takiego sympatycznego. Natomiast nie wiem, dlaczego mam wrażenie, że to będzie w ciągu 8 tygodni, bo wątpię, żeby w ciągu 8 pierwszych dni, że tak powiem, stycznia. I także do 8 tygodni wszelkie jakby zrywy nowego, że tak powiem, w odległościach i realizowanie pewnych tego typu na przykład pomysłów, tak? No tak to się wydaje być może za długi okres, ale bardziej ostrożnie. Może zróbmy tak, jak już wejdzie wodnik, wtedy działaj. Po prostu, krótko i tematycznie, jeżeli chodzi o odległości, jeżeli chodzi o jakieś nowe początki. Ostatnie, co tutaj, zdrowie. Kochane zdrowie, Berkano odwrócona. Regeneracja organizmu, odtoksycznienie organizmu przede wszystkim. Berkano zwrócić na sprawy dołu u kobiet i u mężczyzn. Na to trzeba i regeneracja organizmu, całkowite oczyszczenie organizmu. To jest pokazane. Buziaczki Wam daję, kochane moje. I słyszymy się na czytaniach prywatnych albo w następnych filmikach. Pa! Buźka!